Najlepsza wersja ciebie pojawia się, gdy czujesz się bezpiecznie, a tego nie można doświadczyć w niektórych środowiskach i wśród niektórych ludzi. Najlepsza wersja ciebie pojawi się naturalnie, gdy poczujesz się doceniana, kochana i wspierana. Czasami zmiana otoczenia usuwa dużą część tego, co cię osłabiało lub powstrzymywało, ponieważ nie możesz uzdrowić się w tym samym miejscu, które cię zraniło i nie możesz znaleźć siły, by poradzić sobie z ludźmi, którzy cię poniżali. Nie możesz czuć się bezpiecznie w towarzystwie ludzi, którzy nie są wobec ciebie szczerzy. Najlepsza wersja ciebie potrzebuje uzdrowienia, a to oznacza zmianę środowiska, które cię skrzywdziło. Jeśli chcesz wyleczyć się z traum z dzieciństwa, musisz odejść od rodziców i ich otoczenia, aby nie mogli już wpływać na twoje decyzje ani manipulować twoimi marzeniami i pragnieniami. Czasami potrzebujesz od nich przerwy, ponieważ dopóki nie uleczysz się, będą przypominać ci ból i nadal będą cię ranić i nie pozwolą ci się wyleczyć, jeśli ich głosy nadal będą w twojej głowie. Jeśli chcesz wyleczyć się z rozstania z partnerem, nie możesz przebywać w pobliżu osoby, która złamała ci serce lub cię zdradziła. Nie możesz przebywać wśród ludzi, którzy nie rozumieją twojego serca lub ludzi, którzy lekceważą twoje uczucia. Nie możesz być najlepszą wersją siebie wśród ludzi, którzy nieustannie porównują cię do innych lub sprawiają, że czujesz się, jakbyś nie była dla nich wystarczająca. Ponieważ najlepsza wersja ciebie pojawia się tylko wtedy, gdy czujesz się bezpieczna, kiedy czujesz się kochana, kiedy czujesz się doceniana. Najlepsza wersja ciebie pojawia się, gdy czujesz się słyszana i widziana, kiedy czujesz się wspierana i szanowana. Różni ludzie mogą wywoływać różne wersje ciebie. Będą tacy, którzy aktywują twój tryb obronny, gdy poczujesz się zaatakowana, lub tryb unikania, gdy poczujesz się zaniedbana. Będą tacy, którzy swoimi kłamstwami, czynami lub słowami wydobędą z ciebie to, co najgorsze. Najlepsza wersja ciebie nie może rozkwitnąć w tym samym środowisku, które cię osłabiało. Dostaniesz tylko więcej tego samego, chyba że możesz już przebywać w tym środowisku bez podatności na jego wpływ.
Nie możesz rozwiązać problemu, powtarzając te same błędy i nie możesz naprawdę się zmienić, jeśli nadal aktywnie uczestniczysz we wszystkim, od czego powinnaś uciec. Aby znaleźć najlepszą wersję siebie, musisz oderwać się od wszystkich rzeczy, które raniły cię i powodowały ból, oraz tych, którzy sprawiali, że czułaś się niewystarczająco dobra. Najlepsza wersja ciebie nie będzie się rozwijać z powodu toksyczności, braku szacunku lub manipulacji i pęknie w niewłaściwym środowisku. Najlepsza wersja ciebie może rozkwitać tylko wtedy, gdy czujesz się bezpieczna, kochana, doceniana i dostrzegana. Właściwi ludzie i odpowiednie środowisko wydobędą z ciebie wszystkie piękne części i pomogą ci rozkwitnąć. Podejmij naukę, która pomoże ci mądrze wybierać otoczenie, zamiast tkwić w złym miejscu, oczekując rozkwitu wśród tych, którzy zatruwają twoją duszę. Tekst Rania Naim. I jeszcze pytanie. W jakiej nowej lokalizacji możesz zbudować i utrwalić nową wersję siebie? Dziękuję za uwagę. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie pozdrawia miłość w tobie.